Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj ostatnia księga Starego Testamentu, w takiej dosyć długiej serii powiązanej z prorokami, z historią proroctwa. To jest księga Malachiasza. Często słyszałem kazania na temat ostatniego wersetu Starego Testamentu. Ja poślę wam proroka Eliasza, zanim przyjdzie wielki i straszny dzień Pana. Zwróci serca ojców ku synom, serca synów ku ich ojcom, abym gdy przyjdę nie obłożył ziemi klątwą. Dosyć ciekawy fragment, który mówi o pewnej jedności, który mówi o potrzebie międzypokoleniowej lojalności. Natomiast oczywiście jakby najważniejszy tu jest ten prorok Eliasz, do którego się później Jan Chrzciciel będzie odnosił, że on jest takim głosem wołającego na pustyni, on jest takim prorokiem, który zapowiada przyjście pańskie i ewidentnie jakby rozumiał to w ten sposób, że zapowiada przyjście Mesjasza. No i słusznie oczywiście, bo przyszedł Mesjasz za chwilę. Natomiast Malachiasz to jest taka księga, która generalnie wzywa do odnowy i która przestrzega przed brakiem odnowy, a przestrzega w taki sposób, że generalnie jak nie będziemy odnowieni, no to nie będziemy w stanie być posłuszni. I w jakimś sensie jest to księga chyba najbardziej taka wymowna, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło. To znaczy wydarzyło się to, o czym mówi Jan, że przyszedł do swojej własności, ale swoi go nie przyjęli. Żydzi go odrzucili. Oczywiście nie wszyscy, bo zawsze, tak jak list do Rzymian 9 rozdział mówi, jest resztka według wyboru łaski. Ci, którzy, jestem przekonany, że po to istnieje Izrael etniczny, że jakby Bóg pokazuje, że ta resztka według wyboru łaski cały czas istnieje i musi istnieć z narodu wybranego, bo jest częścią Kościoła też, żeby nie było żadnych wątpliwości. To nie jest jakiś oddzielony lud, to jest jakby ten święty rdzeń, który jakby przez ten Kościół przez wieki właśnie w potwierdzeniu Bożej wierności obietnicom starotestamentowym trwa. To nie jest jakieś inne przymierze obok, czegoś takiego nie ma. Chrystus ma jedną oblubienicę, jedną wybrankę i to jest Kościół, a nie Izrael. Ale w ramach tego Kościoła jest właśnie Izrael, czyli jest, można powiedzieć, ten duchowy Izrael, czyli ta resztka według wyboru łaski, czyli ci wierzący Żydzi, którzy po prostu są cały czas wierni swojemu przymierzu od samego początku i przyjęli Mesjasza. Natomiast Księga Malachiasza właśnie jest taką wielką przestrogą. Kto będzie mógł znieść dzień jego przyjścia i kto się ostoi, gdy się ukaże? Gdyż jest on jak ogień odlewacza, jak łuk faluszników. Usiądzie, aby wytapiać i czyścić srebro, będzie czyścił synów Lewiego i będzie ich płukał jak złoto i srebro. Potem będą mogli składać Panu ofiary w sprawiedliwości.
W czym się mamy nawrócić? Jesteście obłożeni klątwą, ponieważ mnie oszukujecie, wy, cały naród. Generalnie można tutaj mówić o różnych wątkach, nie będę tych wszystkich wątków rozwijał, możecie sobie przeczytać Księgę Malachiasza, ale myślę sobie, że w jakimś sensie apostoł Paweł do tego ducha nawiązuje, nie mówię, że literalnie do tego fragmentu, ale do tego ducha nawiązuje również w napomnieniu do Kościoła, i kiedy pokazuje właśnie, że Bóg potrafił odrzucić swój lud, oczywiście nie w 100%, ale jednak, to jest 10 rozdział, przepraszam, 11. Powiesz wtedy, odłamane zostały gałęzie, abym ja był szczepiony. To jest taki jakby, powiedzmy, komentarz wierzącego poganina. Słusznie, odłamane zostały z powodu niewiary, ty zaś trwasz dzięki wierze. Wzbijaj się w pychę, ale się strzeż. Jeśli bowiem Bóg nie oszczędził gałęzi naturalnych, nie oszczędzi też ciebie. Co to oznacza? To oznacza innymi słowy, że no rzeczywiście ze względu na niewiarę Bóg odrzucił Izraela. Podkreślam, nie całego, resztka według wyboru łaski została. Czyli niewiara jest tym, co sprawiło, że oni nie należą do Boga. No ale ty ze względu na tą samą wiarę, znaczy właśnie ze względu na wiarę, jakby jesteś tym, który trwa. I ta przestroga, wzbijaj się w pychę, ale się strzeż, jest taka dosyć wymowna. To znaczy, chcesz się wynosić, to się wynoś, ale się strzeż. Co to oznacza? To oznacza, że ty nie masz, że jakby nie licz na więcej. Nie licz na więcej. Trwasz dzięki wierze. I ta pewna surowość Boża, która okazana jest Izraelowi, który, no właśnie tak jak jakby nie posłuchał Malachiasza, wracając do dzisiejszego Malachiasza, jakby ta lekcja jest również dla nas. Znaczy my trwamy tylko i wyłącznie, my przynależymy do Boga tylko i wyłącznie ze względu na wiarę w Chrystusa. Więc trzymajmy się tej wiary, cenimy sobie tą wiarę i tak naprawdę nie ma żadnej innej przyczyny. Nie ma żadnej innej przyczyny niż Chrystus i wiara w Chrystusa, dla której jesteśmy zbawieni. Wzbijaj się w pychę, ale się strzeż. Ta lekcja Izraela powinna nas skłaniać do pokory, powinna nas skłaniać do uniżenia i powinna skłaniać nas do tego, żebyśmy tym bardziej, tym mocniej trzymali się Chrystusa. Inaczej się po prostu zbawionym nie jest i inaczej zbawionym się nie będzie. Panie, dziękujemy Ci za Twoje zasady, za to przesłanie. Daj nam, Panie, trwać przy Tobie. Daj nam się nie wyrzec Ciebie, daj nam, Panie, żyć dla Ciebie. I zachowuj nas, Panie, w swojej łasce, zachowuj nas przy sobie, mając miłosierdzie nad nami, Panie, bo wyznajemy, że właśnie i wiara jest darem, jest zadaniem, wierzymy, ale jest darem od Ciebie i zbawienie jest darem od Ciebie. Wszystko jest w Twoim Synu. Chcemy, Boże, za Niego dziękować i chcemy Mu ufać w każdym czasie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.